Witajcie w siedemnastym wydaniu ŚWITNews. Zaczynamy! Za nami Eko Halloween, dwudniowe plenerowe wydarzenie organizowane przez Dom Kultury Świt i Wioskę Żywej Archeologii. Zobaczcie.
Wioska Żywej Archeologii jeszcze przez cały dzień dzisiaj docierały do nas kolejne elektrośmieci. Słuchajcie, wynik jest imponujący. Widzicie to wszystko? <laughs> Tak to u nas wygląda przez cały dzień.
Dziękujemy za udział w akcji. Wiele osób wymieniło swoje elektrośmieci na dynie. W związku z wprowadzonymi obostrzeniami wydarzenia z udziałem publiczności do końca listopada w Domu Kultury Świt zostały zawieszone. Szukajcie Państwo informacji na naszej stronie internetowej oraz profilu Facebook w zakresie nowych terminów tych wydarzeń. Moi drodzy, najbliższe tygodnie będziemy zamknięci, ale to nie oznacza, że nie przenosimy naszej działalności do sieci. Zostańcie ze swoimi instruktorami w ramach działań online. Kochani seniorzy, w każdy czwartek będziemy spotykać się na senioralne ploteczki. Punktualnie o trzynastej usiądźcie przed swoimi telefonami albo monitorami laptopów, komputerów i będziemy rozmawiać na Zoomie o tym, co nam w duszy gra. jedenastego listopada obchodzimy sto drugą rocznicę odzyskania niepodległości, dlatego zapraszamy Was do udziału aż w dwóch inicjatywach online, w ramach których będziemy wszyscy razem śpiewać niepodległościowe pieśni.
Szanowni Państwo, pandemia trochę pokrzyżowała nam szyki, bo mieliśmy się tutaj spotkać wspólnie i wspólnie zaśpiewać w gościnnej sali Domu Kultury Świt. Ale myślę, że dzięki elektronicznej wersji, a także wersji wydrukowanej śpiewnika Ku Niepodległości będziemy mogli wspólnie zaśpiewać piękne, patriotyczne piosenki. My tutaj w Domu Kultury Świt, a Państwo przed odbiornikami. Bardzo serdecznie zapraszam na koncert jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Spotkamy się wspólnie o godzinie piętnastej. Serdecznie zapraszam.
Dołączcie do naszej śpiewającej społeczności w samo południe, bowiem po drugiej stronie ekranu znajdą się uczestnicy z kilkunastu lokalizacji w Polsce i za granicą.
Najbliższy piątek wieczorem zapraszamy Was do udziału w absolutnie unikatowej inicjatywie wraz z Habitat for Humanity Poland. Zapraszamy do udziału w projekcie Żywej Biblioteki. Będziecie mogli spotkać się z przedstawicielami grup stereotypowo traktowanych, a będą to osoby w kryzysie bezdomności, uchodźczyni z Czeczenii, Hindus, osoba czarnoskóra, a także mama dziecka z niepełnosprawnością intelektualną. Jeśli chciałbyś, chciałabyś porozmawiać z którąś z tych żywych książek, ale wolisz bezpiecznie pozostać w domu, to idealna, piątkowa okazja. Zapraszamy. To wszystko, co dla Państwa na dzisiaj przygotowaliśmy. Do zobaczenia w następnym wydaniu ŚWITNews. Zostańcie w domu z kulturą.